Tak, tak, ale dobrze, właśnie chodzi o to, że no bo jest, jest show. <laughs> To jest... No tak, od razu wszyscy się biją, brawo, jest, jest show, nie?
Towarzystwem od razu sypiesz, no.
To to lecimy.
Lecimy.
Witek.
Tak jest.
No, trzymaj tutaj, kurde, ładnie, o.
No.
Wolno, czekaj, tak.
Jak ci, wiesz, tutaj jest. O, no, pięknie. Mamy to. Podziękował serdecznie. Natomiast te koszulki, yy, ja prosiłem o koszykarskie, bo był zawsze problem jest, nie?
No tak, tak, bo te piłkarskie to mają takie.
Żeby zna...
Gadżetem takim, nie?
No już wiesz...
No właśnie, muszę, potrzebuję, kurę, dwie takie, kurę.
Czyli to tak, jedną już, jedną już masz, zaraz...
Bo mam jeszcze koszulkę z numerem pięćset, raz zagrałem, pięćsetny mecz w Śląsku Wrocław.
Tak? Posłuchaj, spodziewam się, że to jest do, do ogarnięcia.
Wtedy jeszcze...
Zobacz. I masz, i masz, i masz gotową koszulkę, którą można wiesz, tylko sobie tutaj dać. No wiadomo, że teraz jakby to zakurzone.
No tak, no tak.
Że tu sobie robisz zdjęcie i, coś, i to wiesz, i to wygląda w miarę porządnie, nie?
No.
To jest tak, że to można spokojnie mieć, więc jak tak naprawdę wylecisz na moją ścianę chwały.
Właśnie też gdzieś mam na komputerze, chyba wysłali mi taki, czy on mi wysłał, albo któryś tam inny kolega ze Stanów, jak on komentuje mecz i rozmawiali o leworęcznych, bo jestem leworęczny, nie? I mówią, że tam Chris Mullin kiedyś był leworęczny i coś tam, on mówi Chris Mullin, mówi, ja znam, mówi Polish Assassin, kurwa, z którym trenowałem, Maciej Zieliński, kurwa, leworęczny, normalnie w amerykańskiej telewizji, kurwa, odpierdolił, wiesz, Polish Assassin. Kurwa.
Czad, nie?
Maciej Zieliński, kurwa, wiesz, i to...
Wiesz, to, to są, wiesz, to jest pamiątka cały.
I wiesz, i gość ma trzy pierścienie, kurwa, mistrzowskie, wiesz, a normalnie kontakt mamy cały czas, wiesz, o.
Szanowny, proszę cię bardzo. Żeby się...
Jezus Maria.
To nie jest wcale, wiesz, to jest, to jest, to jest nieźle, to jest, to jest nieźle zrobione, nie?
Dziękuję, szefie.
To nie jest stół z Ikei, to jest lekki.
Tak, tak.
<laughs> To jest, wiesz. Tak, to... Dziękujemy w ogóle, że miałeś, że masz chwilę, żeby nas odwiedzić tutaj. To jest w ogóle super. A, i nam... Czujemy się dumni, <laughs> że, że nas zaszczyciłeś.
Znaczy taka powiew energii taki pozytywny.
Tak powiew energii po, po, po tym, co... O, o.
Dziękuję za zaproszenie, kurwa, i kawę, kurwa, i kurwa, wszystko.
<laughs> Więc yy, w ogóle super. Spotkaliśmy się nad tym, że mamy pomysł nad stworzeniem jakiegoś dokumentu o koszykówce, ale z drugiej strony rozmawiamy zawsze tutaj o koszykówce, o kawie i o rzeczach, które się dzieją na bieżąco. Więc yy, parafrazując tego, tak wrócimy do tego smutnego tematu, czy będzie lepiej z polską koszykówką? Albo kiedy?
Szczerze, szczerze.
Szczerze, to ciężko będzie, <laughs> kurwa, bo wiesz, to są po pierwsze, tak jak mówiliśmy, to są inne czasy zupełnie, jest trzeba, ludzie czy nawet dzieci mają zupełnie dużo innych według nich ciekawszych rzeczy niż, niż uprawianie sportu w ogóle, czy jakiś tam ruch, no bo wiesz, też, też jakieś tam, jak się czyta te raporty takie, co robią testowe, to bardzo, pro, bardzo duży problem jest z dziećmi w ogóle, żeby uprawiały ruch, a to już nie mówię o samym sporcie, ale to też jest taka kwestia rodziców, no bo jednak ten pierwszy krok taki, żeby zaszczepić ten sport, to jednak muszą zrobić rodzice, nie? No bo to musisz pójść z dzieckiem, albo mu pograć w piłkę, albo mu pokazać, że, że jest fajnie. Teraz też wiadomo, że rodzice są, wiesz, no ciężko pracują, już nie jest tak, jak to kiedyś było, pracujesz od ósmej do piętnastej, potem masz wolne, tylko rodzice też pracują wieczorami do wieczora i też czasami nie mają siły naprawdę, żeby, żeby to zrobić. Poza tym też, że są inne dyscypliny, tak jak u nas w Polsce, wiadomo, piłka nożna jest poza zasięgiem jakiegokolwiek innego sportu, poza tym jest siatkówka i tam, nie wiem, piłka ręczna i to, to też,
Ale a powiedz mi ten fenomen piłki nożnej, bo i to, że no mamy kilku, załóżmy, wybitnych y, piłkarzy, ale to znowu mamy, mówimy o kilku wybitnych piłkarzy. Skąd to się wzięło, że ta koszykówka nagle tak, jak, tak nagle jakby no, spikowała w dół y, z zainteresowaniem, a kluby, no nie chcemy wyraźnie mówić, ale kluby otrzymują ogromne pieniądze piłkarskie i nie idzie za tym jakby efekt końcowy, nie?
no wiesz, mi się wydaje, że <clears throat> z jednej strony piłka nożna jest takim bardzo popularnym sportem, no wiadomo, naj, chyba najpopularniejszym, jak nie to, no nie wiem, są te dziwne sporty, jak tam jakieś <laughs> mogą być bardziej, ale w Europie przynajmniej i u nas to jest bardzo popularnym sportem. Po drugie, no każdy grał w piłkę nożną, tak? No to jest, wychodzisz na dwór, bierzesz tą piłkę i kopiesz, tak?
Najprostszy.
I te początki, mówię o początkach, a, a ciężko jest, kurde, wyjść sobie na dwór, wziąć piłkę i zagrać w kosza, nie? No bo to jednak ten kosz jest wysoko, poza tym, no wiesz, to trzeba trafić, ja też wiem, jak ja zaczynałem grać w koszykówkę, trenowałem na początku piłkę ręczną, no bo moja, to jeszcze były takie czasy, że każda, każda podstawówka, każda szkoła miała jakiś tam sport wiodący. W mojej, w mojej szkole było, w Olsztynie jeszcze, jak mieszkałem, to była piłka ręczna. Więc ja trenowałem piłkę ręczną, ponieważ moi rodzice trenowali koszykówkę, no to oni jednak, tata mnie za ucho, kurde, wziął i prowadził na te treningi koszykówki.
Czyli dobrze tato zrobił.
No dobrze, więc czasami ta, kurde, może nie, nie powiem przemoc, ale, <laughs> ale wprowadzanie silnej ręki rodzica może
Słuchaj,
Ale działa, działa, sukces, działa.
odnieść, może odnieść skutki.
i ucho lewe czy prawe?
Nie, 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 to no, <laughs> no gdzie człowiek jest bliżej, wtedy łapiesz, wtedy trafisz.
Jak, jak popadło. I wiesz, i przypilnował mnie, żebym, żebym jednak tą koszykówkę trenował i początki nie były łatwe, no bo to też inna dyscyplina sportu, inne przepisy, poza tym wiesz, no w tą bramkę w piłkę ręczną zawsze łatwiej trafić niż do kosza. Ale też miałem fajnego trenera, fajnych kolegów też, no bo tam ekipa była fajna i jednak ta koszykówka mi się jakoś spodobała i już zostałem. Potem już na szczęście nie musiał, nie musiał mnie pilnować.
Ale no tak to jest i teraz też koszykówka po części trochę przegrywa z siatkówką, no bo jednak siatkówka u nas jest teraz, po pierwsze mamy bardzo dużo sukcesów, chłopaki grają i świetnie grają, a po drugie no jest też jakiś tam system tego szkolenia bardziej, bardziej opracowany w, i wdrożony w siatkówce, taki bardziej nowoczesny. U nas w koszykówce no to tak trochę wygląda, że każdy sobie robi tam, każdy trener, poza tym, że bycie trenerem, wiesz, koszykówki młodzieżowej to jest tak naprawdę hobby, a nie, a nie, bo znam trenerów jakichś tam, którzy trenują dzieciaki, oni oprócz tych treningów i tak jeszcze pracują, poza tym mają swoje rodziny i wiesz, cała rodzina na tym cierpi, bo chodzi na treningi, a jak ma weekend, no to musi jeździć na jakieś tam rozgrywki, nie? A dostaje za to, nie wiem, siedemset złotych miesięcznie, czy, czy tysiąc, kurwa. No to wiesz, nie można oczekiwać od kogoś, żeby...
Czyli trzeba kochać koszykówkę, żeby to robić po prostu.
Tak, no to są pasjonaci, no ludzie, którzy, nie, nie oszukujmy się, ci ludzie, którzy to olbrzymi, też mam szacunek dla nich, bo to są ludzie, którzy to robią po prostu z pasji i miłości do tej koszykówki, nie, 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 nie zarabiają kokosów i wiesz, nie siedzą sobie z fajeczką i kurwa, jestem trenerem tak. młodzieżowym, nic sobie nie muszę robić, tylko chodzę na treningi, tak? Tylko ciężko pracują i cierpią też na tym ich rodziny, no bo też mi mówią, że wiesz, masz wolny weekend, teoretycznie wolny od pracy, no to z kolei wyjeżdżasz na mecze, nie? I też cię nie ma w domu i...
No ale tak reasumując, jednak wszystko zaczyna się od rodziców.
Czyli tak, a czyli
Nie wiem, to tak za bardzo. Ja myślę, że w dzisiejszych czasach można było wygrać z rodzicami w takim sensie, żeby ci młodzi ludzie sami szli w pewnym kierunku, tak? No bo jedni, jedni popchnął rodzic, tak?
No.
Ja na przykład byłem w takim domu, że ja sobie wymyślałem hobby. Też uprawiałem sport, który no u mnie w domu nigdy nie był, tak?
Eurosport.
Ja Eurosport oglądałem.
Eurosport.
Nie, no ja trenowałem downhill, tak, na rowerach, czyli sport, który i tak wymagał całego mojego kieszonkowego pracy, którą gdzieś tam za młody jak wkładałem, to wkładałem w rower, bo to było cholernie drogie.
<laughs> ProSieben.
Ale to był sport, którym ja się zakochałem, no, przez pierwszy dostęp do internetu, o którym mówiliśmy, czyli modem i tak dalej. A teraz mi się wydaje, że no tak, byliśmy na meczu koszykówki, to, to nie jest atrakcyjne dla młodzieży, nie? To jakby tutaj się nie przybijasz, no bo idziesz na taki mecz, bo widzieliśmy to, co widzieliśmy. Ja już nie, nie, nie mówię jakby o samej grze, ale nawet o, o ta, ta
Otoczka cała.
Show,
otoczka.
No wiesz, no
cały show, który
Nie ma tego show.
to, to jest też y, trochę tak w...
zorganizowany.
odwracając, kurde, koszykówka w Polsce jest popularna, bo ludzie oglądają N B A, są, y, bardzo dużo jest ludzi, mimo tego, że wiadomo, godziny są bardzo niewygodne, ale ludzie oglądają, mamy tutaj gagatka
Tak.
Tak, tak, pozdrawiamy LeBrona, dzisiaj pięćdziesiąt tysięcy pykło, żebyśmy wiedzieli, że nagrywamy na bieżąco, a nie, że to jest nagrane wcześniej.
jednego. E.
<laughs>
Pozdrawiamy LeBrona. <laughs> Nie jestem fanem Bostonu, to wiesz.
No wiemy, ale ciężko jakby...
Ale, ale po drugie jest bardzo dużo lig amatorskich. Ludzie grają, wiesz, my tam z Kamilem Hanasem też prowadzimy treningi dla dorosłych i są ludzie, którzy pracują, jakieś mają swoje biznesy, a popołudniami czy tam wieczorem przychodzą do mnie czy do Kamila na treningi i, to, i grają w tą koszykówkę i się tym cieszą. Tylko polska liga nie jest popularna jako produkt. No to, co sami mówicie, byliście na meczu, mecz reprezentacji, to powinno być, powinno być, no wiesz, <clears throat> No ciężko się porównywać z N B A, no bo wiadomo, że to jest
Nie, ale show, to powinno być show.
Ale wiesz, ale nawet
zupełnie inny, inny świat, nie?
To jest...
I finansowo, i organizacyjnie, i tak dalej. Ale coś trzeba robić, bo świat się zmienia, a my z tą koszykówką i z tym wszystkim zostaliśmy trochę z tyłu.
No bo spodek jest z tyłu.
No spodek też wiadomo, jako, jako
No ale to nie chodziło o spodek, naprawdę.
nawet tak kwestia
Czyli ta, czyli tam oświetlenie, rzeczy. No wiemy, że było dużo braków. No tak, tak, dziennikarze.
dziennikarze z przodu, tak?
Ale popatrzcie, jeszcze tak rozmawialiśmy o tych rodzicach, nie? Największym chyba problemem jest to, że ja jako rodzic, na przykład szukając klubu koszykówki, czy to jest tak, S K S-ów nie ma w szkole, gdzie kiedyś były dodatkowe, że dzieciaki wstawały, robiły ten sport, był normalny. To, że chodzą, tutaj chodzą do trzydziestej szóstej, myśmy kończyli, to, że z tyłu jest boisko i wszystko jest zrobione i mogą dzieciaki grać, to jest super. Ale ile tych szkół w ogóle nie ma tego zaplecza sportowego i te dzieciaki nawet są, ci nauczyciele nawet nie mają siły, nie chce im się zostawać. No ja się też nie dziwię, bo oni też mają swoje życie. A jak szukasz klubu koszykarskiego, to jest problem. A przedtem było tak, że za każdym, w każdym dużym mieście wojewódzkim było tak, drużyna koszykówki ręcznej i siatkówki. Tak? I oczywiście był to damski, kobiety, mężczyźni. I to było przez, oczywiście to były kluby wojskowe, tak, w jakiś sposób utrzymywane.
resortowe, no bo nie, nie tylko wojskowe, nie?
Resort, tak, tak, resortowe, tak, tak, oczywiście.
No bo to były, były różne, no wiadomo.
No bo Legia oczywiście, czy tam inne. Eee, nie pozdrawiamy Arki. Więc jakby to od razu.
Ani gwardii.
<laughs> Nie, nie, mamy swoje anomalie. I to, kurczę, no wiedziałeś gdzieś nawet gdzie uderzyć, nie? A w tej chwili koszykówka we Wrocławiu to są chyba, masz W K K i Śląsk, tak? I koniec. I jest no,
Czasy się zmieniły. Wczoraj nagrywaliśmy, tak jak mówiliśmy, wywiad z młodym sportowcem, tak, jeździ tam, jest w wyścigach i opowiadał o swoich studiach i o W F-ie. Znaczy tam jakby...
Hit, słuchajcie, ja nie uwierzyłem, ale no.
I ja myślałem, że sobie robi z nas jaja. On ma zajęcia fizyczne na studiach online.
WF-ista każe mu robić zadania przed kamerą.
Słuchaj, jak ja grałem w reprezentacji Polski i studiowałem na A W F-ie tutaj we Wrocławiu, dwa razy zostałem wyrzucony, więc <laughs> no. Powiedzieli, że to nie są studia dla sportowców, bo ja byłem też w reprezentacji Polski, no byłem mistrzostwa Europy, więc miałem okres przygotowawczy, wiesz, gdzieś tam musiałem wyjeżdżać, grałem, wracałem, miałem te wszystkie papiery, wiesz, z Ministerstwa Sportu, od kurde, nie wiem, dziekana, wszystkiego i szedłem do pana z, już nie pamiętam, załóżmy z anatomii i on mi mówi, jak masz opuszczoną jedną trzecią zajęć, jesteś skreślony z listy.
No ale to jest w ogóle, to jest brak przemyślenia. Jak jesteś sportowcem.
To było dawno temu, ja mówię, teraz to oczywiście się, mam nadzieję, zmieniło, chociaż jak mówisz, że, ma, że mają zajęcia online, to...
nie, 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 nie. A, czy, znamy Roberta Skibniewskiego. On tu studiował w Wrocławiu i w pewnym momencie musiał się przenieść z Wrocławia, żeby skończyć studia. Bo właśnie, i to jest dramat, wiesz.
Znaczy, jeżeli tak jest dalej, to to jest, znaczy, to była wtedy patologia i to, to...
Ale to teraz jest też, bo ja z Robertem jakiś tam kontakt gdzieś mamy i to było cztery pięć lat temu. To nie była rzeczywistość. On po prostu skończył, zaczął być trenerkę, robić inne rzeczy i on, no pracujesz, musisz się utrzymać, tak? No sorry, nie, to nie jest tak, że na uczelni przychodzą wszyscy tylko młodzi, piękni i mają czas, tylko ludzie pracują normalnie.
Ale wiesz, to też jak jesteś w reprezentacji Polski i tak dalej, to, to, to cię musi usprawiedliwiać z wielu rzeczy, no
No,
Powinno,
bo dla
oka-
powinno.
tego kraju jak...
okazało się, że, że nie.
Bo to jest, to, no bo tutaj jest, to jest gruby kaliber, tak? No bo mówimy reprezentacja Polski, no to reprezentuje No nie, no to w ogóle to jest nie do po-, to jest dla mnie nie do pomyślenia.
Znaczy wiesz, znaczy gdyby było wtedy Collegium Humanum, byłoby łatwiej, nie?
To...
Ale... <laughs>
Słuchaj, ja skończyłem, ja skończyłem studia w Stanach, więc mam, mam dyplom z, z koledżu, a nie, a nie.
Dokładnie. No i...
No ale dzięki temu, że wiesz, to mogę powiedzieć też, że być może dzięki temu, czy przez to, że takie miałem problemy tutaj we Wrocławiu na A W F-ie, yy, dzięki to też przyczyniło się do tego, że podjąłem decyzję, żeby pojechać do Stanów i tam skończyć, no bo tam, tam jednak skończyłem studia, grałem, może grałem to duże słowo, ale
N B A. N B A.
A co cię, co, co cię najbardziej zaskoczyło różnica między Stanami a Polską?
trenowałem wszystko, przepaść, to inny świat zupełnie.
Przepaść? Przepaść? Tak.
Nie jesteśmy w stanie zrozumieć różnicy między koledżem i jakie tam są pieniądze. Wtedy były, a teraz są, podejrzewam, jeszcze większe.
O to co rozmawialiśmy nawet.
Nie mówiąc o tym nawet o N B A. No, kosmos, no, to jest taka różnica. No, ja,
No bo my też kojarzymy tylko N B A, tak? A tam te wszystkie ligi są mega rozwinięte, nie?
To wcześniej, tak, i to jest, i to ci goście potem do N B A trafiają ci najlepsi. Właśnie są to są drafty, tak, tak naprawdę jest, bardzo często jest to stąd wzięte, nie? To, że z Europy ktoś trafia, no to nie oszukujmy, są wyjątki te z Europy, euro-, europejskie, nie?
No ale w Europie też mamy ligę w Hiszpanii, tak?
No chyba najmocniejsza, nie, w tej chwili.
no ale to podejrzewam, że budżetowo to jedna uczelnia ma chyba więcej niż, <laughs> niż ta hiszpańska, wiesz, najlepsze drużyny to, no mówię, nie jesteście, nie jesteśmy w stanie ogarnąć, ile pieniędzy ma college.
I ile osób pracuje wokół tego?
No tam, gdzie ja chodziłem, to Providence College i to jest, nie było, jedyne dyscypliny, której nie było, to futbol amerykański, no bo tam akurat drużyny nie było. Ale no był baseball, było, uczelnia miała swoją halę hokejową, swoją halę <laughs> lekkoatletyczną, swoją halę do piłki nożnej, do wszystkiego uczelnia. I gdzie był hokejowa, z, normalnie z lodem była drużyna hokejowa, która grała.
No ale tak jak widzicie, no Europa, Portugalia, czy Hiszpania, czy Wielka Brytania, czy Francja, piłka nożna, tak? No ale Ameryka potężna, trzysta siedemdziesiąt jeden milionów mieszkańców i to kuleje u nich.
Ale na, nawet do...
Na emeryturę, na emeryturę nasi najlepsi zawodnicy jadą do Stanów Zjednoczonych, tak?
No tak, no. No bo to oni, ale teraz z kolei oni, wiesz, zainwest-, zaczęli inwestować pieniądze w tą piłkę nożną i za parę, za parę lat podejrzewam, że to będzie inaczej
Ale to...
No z takiej ilości osób znajdziesz zawsze, znajdziesz tych najlepszych i ich wyszkolisz i zrobisz, bo to masz
wyglądało. Tak, no.
Ale to, tam jest też kult sportu, tak?
proporcjonalnie.
Bo to, czyli każdy uniwersytet ma jakby tą drużynę, czy on się chwali, tak? Mamy też bogate uniwersytety, przecież we Wrocławiu
Ale
No tak, no ale, ale wiesz, no ja, ja, ja grałem w tej lidze uniwersyteckiej mecze w Syracuse na przykład, trzydzieści tysięcy ludzi było na meczu.
to nie są biedne jakby podmioty.
no.
Saint John's czy uczelnie z Nowego Jorku rozgrywały mecze w Madison Square Garden. <clears throat> Ja grałem, <laughs> wygraliśmy naszą konferencję, były mecze w Madison Square Garden i, i wiesz, i <laughs> uczelnia za to, bo oczywiście pewnie musieli zapłacić za, za wynajem sali, zapłacić, proszę bardzo, nie ma problemu.
Tak, oczywiście.
I to są takie pieniądze. No.
To przepaść, nie? A my byli...
Ten Syracuse Uniwersytet, gdzie my graliśmy, gdzie było trzydzieści tysięcy ludzi, to była połowa ich hali. Oni mieli halę zadaszoną do futbolu amerykańskiego, której pojemność wynosiła sześćdziesiąt chyba dwa tysiące.
To jest niewyobrażalne.
Uczelnia, uczelnia, kurde.
Wiesz, to, to, nie, nie, jak jakiś spodek to jest jedenaście tysięcy, w ogóle żartuję.
Rolling Stones tam przyjeżdża na koncerty i koncertuje sześćdziesiąt tysięcy była, to, to dawno podejrzewam, że teraz pewnie mają jakąś nową, bo kurde.
No. Albo, albo, albo obostrzenia, tak jak było, jak byłem w Rio i tam powiedzieli, że tam dwieście tysięcy, czy tam sto tysięcy osób, nie dwieście tysięcy, jakaś wariacka cyfra była na piłce nożnej w pięćdziesiątym szóstym, tak? Ale to były, wchodzili jak, jak, się, jak, jak się chciało, tak? Bo tam Urugwaj, Brazylia był ten mecz, ale to jest jakby jest kult.
Ale my też w Polsce mamy duże stadiony.
No nie wiem, jak, jak jest, co jest największy narodowy? Ile tam jest?
pięćdziesiąt sześć.
No to wiecie, to dla, dla żadnej gwiazdy to nie, to nie jest nawet duży stadion, bo chcą, tak jak wiemy, że szukają koncertów, to do Berlina jedziesz na jakiś inny, gdzie tam może sto tysięcy wejść, tak.
To jest taka wrzutka, na przykład nawet jak ci nasi polscy muzycy robią koncerty, wiesz, to robią w turach, tak, że robią, grają trzy koncerty w danym miejscu, bo nie mamy dużych, dużych obiektów, które po prostu po, po, będzie jeden koncert i tyle, nie?
O.
To, je, to jest problem, nie inwestujemy ani w kulturę, ani w sport, to wszystko gdzieś kuleje, tak, to tak też do tego podchodzimy, uniwersytety czy politechniki, no, gdzieś to pracują, traktują po macoszemu to, żeby to po prostu sobie było.
Wiesz, to by, to by było fajnie zrobić a propos też właśnie uniwersytetów i tak, żeby tam jest strasznie właśnie ta liga uniwersytecka, ja często, to u nas to ciężko jest oglądać te mecze, ale to dużo lepiej się czasami ogląda niż N B A te mecze. I to jest też, też buduje taką, taki lokalny patriotyzm, że ty studiujesz na tej uczelni, wiesz, mecz przeciwko tamtym, no mówię, trzydzieści tysięcy, z tego nie wiem, no na pewno nie byli to wszyscy sami studenci, no bo tam wiadomo, mieszkańcy też są i też przychodzą, ci, którzy kończą uczelnię, wszyscy są z tą uczelnią związani, wiesz, kupują merch, kupują bluzy, wszyscy tak. chodzą tam, wiesz, Providence, Syracuse, wszyscy tam wiedzą, kto co skończył.
Wiesz, bo...
I to jest taka, wiesz, lokalny patriotyzm.
Czy, czy, czy...
I u nas jakby to zrobić też taką ligę uniwersytecką, wiadomo, że to inny, inna skala, inny poziom, ale tak wiesz, jakby krok po kroku, że na przykład Uniwersytet Wrocławski z Warszawskim, tak. czy tam z jakimś, wiesz, tą ligę, to też by był jakiś taki krok.
No ale każdy by, no wiesz, my jesteśmy w sumie w mieście uczelni, tak? No mamy parę uczelni
Tak, ale, a, a wiecie, ale,
Studenckim.
studenckim, nie?
ale zwróćcie uwagę na jeszcze jedną rzecz, że Wrocław jest, zachwyca się, yy, że żużel jest we Wrocławiu bardzo mocny, ale mówimy, ale popatrz, posłuchajcie, mówimy o tym, że we Wrocławiu mieszka milion ludzi gdzieś plus minus, może, może trochę więcej, bo studenci są i tak dalej.
No i
I na stadionie ci wchodzi jedenaście tysięcy, czyli raptem to nawet nie jest procent z Wrocławia osób, które mogą przyjść na, na to miejsce i da...
No, żużel jest też specyficzną dyscypliną, nie?
Ale ja, ale ja mówię, ale przykładowo, wiesz o co chodzi, to jest jeden procent. Jeżeli mówimy o, o, o stadionie Śląska Wrocław dużym, gdzie tam jest mniej lub więcej osób, to znowu mówimy o procentach e, zainteresowania w tak sportem w tak dużym mieście jak Wrocław.
Bo to, że masz tamte miasta, one też nie mają miliona, ale trzydzieści tysięcy idzie osób ci na, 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 na zawody, wiesz.
Ale to raz to jest kwestia jakby show. Tak, żużel, ja dwa lata temu byłem, nie, nie jestem w ogóle fanem.
Nie.
Dla mnie to, to jakby to są niszowe sporty, tak? I super, że one mają fanów, ale my, piłka nożna czy piłka to są globalne, mainstreamowe sporty.
To są globalne.
Ta koszykówka to jest, to jest mainstream, to jest, jesteśmy w głównym nurcie i to, to powinno przyciągać ludzi. Super, że chłopaki tutaj sobie radzą i mamy ten żużel, ale to jest no taki sport, o którym no mało kto słyszał na świecie, no.
No rusza, się ruszane, jest to ruszane.
Budzi się Wielka, Wielka Brytania czy Australia, to tam są fanatycy żużla, tak?
Bo, ci, no ale,
Ale to są to
Nie no, ale w
czy wiesz, czy,
parę krajów.
No.
porównaniu to tak samo jak mówiliśmy o skokach narciarskich, nie?
Tak. Tak, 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 tak.
Na przykład też one u nas w Polsce były super, bo, a to też jak się popatrzy tak globalnie, no to, to jest taki sport, nie obrażając nikogo
Niszowy.
no to, ale, ale, ale tak.
oczywiście, tylko patrząc na same liczby, nie?
Ale to ciężko go porównać do, no, do, do piłki nożnej, to wiadomo, ale nawet do koszykówki.
Piłki nożnej.
To są sporty, które no, każdy uprawiał nawet gdzieś w swoim życiu, nie?
No wiesz, no tak, tak bardziej, wiesz, patrząc też po cyfrach, to jednym z najbardziej popularnych sportów to jest krykiet, kurde, nie? No bo tam masz Indię i tam ci wszystko, jak, jak
Tak, tak, i tam ludzie.
No ale oni biją tą tabelkę, tak?
podsumuję, podsumujesz liczbowo, a u nas, wiesz, u nas w ogóle nikt o tym nie wie, nie? Kurde, czy tam w Europie to w ogóle nie wiem, czy ktoś gra, uprawia ten sport, nie?
No tak.
A z ciekawości, a piłeś dużo kawy, jak trenowałeś, czy nie? Czy to jest te, te, teraz więcej pijesz kawy?
Znaczy, piłem bardzo dużo kawy całe życie.
Całe życie.
<laughs> Wszystkich rodzajów piłem kawy, bo też e, zacząłem w ogóle, jak byłem mały, bo jak już zeszliśmy na kawę, e, brat mojego taty był marynarzem i on zawsze gdzieś tam pływał po jakiś taki, taki wpływał w te takie dalekie, nie tutaj po takie rejsy, rejsy, no i kiedyś też przywoził właśnie w, tą taką herbatę dziwną, co się pije w tyglu, już zapomniałem, wyleciałem.
Rejsy takie.
Ale wiemy, yerba mate,
Yerba mate.
Yerba mate kiedyś to przywiózł.
yerba mate.
Kilka razy się zalewa.
Ileś tam, kurde, jak ja byłem taki mały. No a z któregoś właśnie przywiózł ten tygiel taki, wiesz, do parzenia kawy.
Mhm.
Turecki, nie?
Tu, tu, teoretycznie turecki, no ale on gdzieś tam był. Nauczyli mnie to parzyć, kurde, ponieważ byłem mały, no to ja miałem takie zadanie, wiesz, nie piłem kawy jeszcze wtedy, no bo nie dawali mi, chociaż kiedyś mi dali tabasco do spróbowania, też przywiózł to, kurde, mało mi, kurde, ale do tej pory robię pikantne, więc to chyba się przyczyniło do tego, więc mama tam taty mało nie zabiła, bo oczywiście dla nich to była świetna zabawa, jak ja miałem, wiesz, łzy mi leciały, język wywalony, kurde, pod kranem trzymałem.
To mógł być szokiem.
Ale nauczyli mnie parzyć tej kawy, no i ja nie piłem, ale miałem taką funkcję, że kurde, jak oni ktoś chciał kawy, to mnie, dla mnie to była super zabawa, bo wiesz, parzyłem, tam ściągałem, zakładałem z powrotem. No a potem jak zacząłem pić, no to wiadomo, no to jak to za, za czasów komuny, no to się przeszedłem te wszystkie, kurde, etapy picia kawy od,
Jakobsy.
A tam, żeby, żeby, za, za komuny.
od, od mielonej, wiesz, zalewanej wrzątkiej w tych, w tych, w tych z siatką w tych, no.
Zielona taka.
potem, potem jakobsy, potem przez chwilę rozpuszczalną, no wiesz, to wszystko po kolei się, kurde.
A, a jest takie jedno pytanie w ogóle, bo tak, jak uważasz, czy w ogóle sportowcy w Polsce są przygotowani na emeryturę? To znaczy, że myślą o tym, że... No bo wiesz, Masz taki okres, że jesteś wybitnym sportowcem, gdzieś jeździsz na kadrę, zarabiasz dobre pieniądze. Czy ktoś stoi za tobą i pomaga ci na tym pomyśle, że okej, bo wiecie, no wiemy, pieniądze się w pewnym momencie kończą, tak? Możesz zrobić studia, bo jesteś, bo osoba jest inteligentna, na przykład chce coś robić, później w koszykówce trenować. Czy ktokolwiek w ogóle myśli o tym? Czy to jest
No wiesz, teraz z tego, co słyszę, to się to trochę, trochę się zmieniło, nie? Bo to już są tam jakieś, nie wiem, czy programy, czy, czy jakieś takie, nie wiem, etapy przygotowujące ludzi na to, natomiast za moich czasów nie było, no to wiesz, wydawało ci się, że jesteś, kurde, nieśmiertelny, grasz, dostajesz kasę, wszystko świetnie, a potem nagle, wiesz, z dnia na dzień, tak jak u
Nieśmiertelny.
koniec, nie?
sportowców, wiesz, kończysz karierę i mówisz, kurde, what the fuck, nie? To, wiesz, cały twój świat, tak patrzę jak po sobie, nie? No, będąc sportowcem zawodowym, masz, wiesz, no każdy dzień wszystko masz zaplanowane. Masz rano, wiesz, jeden trening, drugi trening, potem jedziesz na mecz, potem wracasz, potem wszystko, wszystko jest jakby dla ciebie zaplanowane. Oczywiście musisz trenować, to jest ciężka praca i tak dalej. A w momencie, kiedy kończysz karierę, to tak z dnia na dzień jakby ci ktoś, wiesz, wyłączył światło, nie? Budzisz się rano i kurde, wiesz.
Co robić?
Świetnie jak masz, wiesz, no, to my też nie, to nie są w polskim sporcie, czy tam kiedyś za moich czasów to nie były jakieś takie kosmiczne pieniądze, że możesz sobie odłożyć i do końca życia już, wiesz, na Majorce siedzieć i pływać, kurde, <laughs> jachtem. Ale jak ktoś, wiesz, no dlatego też jest tak nawet, nawet w N B A jest, że jakiś tam procent tych zawodników i to bardzo wysoki, jakiś, kurde, nie wiem, osiemdziesiąt czy siedemdziesiąt, pięć lat po zakończeniu kariery są bankrutami, no bo oni też, wiesz, kupują domy, dzieci mają po piętnaście, każdy z inną kobietą, wiesz, ale w N B A, tak jak rozmawiałem z Marcinem Gortatem i tak dalej, no to oni już mają profesjonalne szkolenia, że przychodzą ludzie, którzy tych rookich młodych, którzy, które zabierają, każą im siadać i oni im tam wykładają, co mają robić, no bo z drugiej strony też, też <clears throat> w N B A, no mówię, N B A, ale u nas pewnie też, jak gdzie tam, gdzie są pieniądze, to zawsze się pojawiają, wiesz, do, doradcy, że tak powiem, nie?
Dziwne rzeczy.
Każdy weź tutaj świetny biznes, a ty jako sportowiec tak naprawdę z jednej strony nie myślisz o tym, a z drugiej strony ja też taki jestem, no to parę razy dostałem po dupie, z kolei sport mnie tego nauczył, że ja po prostu mówię ludziom coś i uważam, że oni, skoro mi coś mówią, to to jest prawda, a, a jak doskonale <laughs> wiemy, w prawdziwym życiu tak nie jest. No ludzie tylko patrzą, jak masz pieniądze i tak dalej, jakby się udało ciebie, wiesz, wy, no, wykorzystać.
Wykorzystać, szczerze, wykorzystać, no tak, tak, no tak, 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 tak.
Dobrze, <laughs> chciałem co innego powiedzieć.
Ale nie, znaczy, czy
I wiesz, i mnie też to spotkało i też dostałem po dupie parę razy i musiałem się tego nauczyć, bo wydawało mi się, że skoro się umawiamy, to tak będzie, a to wiesz, a tak, a tak nie jest, nie?
No a skąd pomysł, żeby radnym zostać? Jeśli nie tajemnica.
No wiesz, no to nie była to łatwa decyzja, ale to też był jakiś taki pomysł, po, pomysł, z jednej strony podejrzewam, że tak, bo ci, którzy mnie do tego namówili, to na pewno, wiesz, też liczyli na to, nie ma co się oszukiwać, że, że głosy i tak dalej, ale dla mnie to też było ciekawe, bo to jestem jakby po ciemnej stronie mocy, nie?
rozpoznawalność łatwiejsza, czy właśnie czy, czy głosów trochę zbierzesz?
<laughs> Teraz też, też jestem przewodniczącym komisji tam sportu, rekreacji i turystyki, też staram się bardziej zajmować tym sportem niż jakąś tam polityką w miarę możliwości, bo nie zawsze się da.
Ale no tak jak mówię, no, jestem po drugiej stronie barykady i, i też, wiesz, widzisz, widzisz jak to wszystko wygląda od kuchni, od tej innej strony, co też, też nie jest łatwe, nie?
Od kuchni.
No bo to te, też jest
No.
ciężka sprawa.
Nie no, w ogóle jeszcze raz dziękujemy bardzo za wizytę.
Znaczy to jeszcze zakończmy czymś bardziej optymistycznym może, bo to
Optymistycznie. Tak.
Kurwa,
<laughs> zakończyliśmy
Nie.
zakończyliśmy, kurwa.
Nie, no wiecie.
polityką, to wiesz.
Znaczy nie.
Dobra, dzięki, kurwa, na razie.
Znaczy wiecie, to nie jest polityka, to jakby pewna forma rzeczywistości, tak, która gdzieś tam coś każdy robi, ale
Znaczy to też jest naturalna droga, tak jak masz
Dokładnie.
tak, oczywiście.
rozpoznawalny. Też mi się wydaje, że sportowcy to są tacy ludzie, którzy są jednak społecznikami, nie?
A że jest takie
Jednak gdzieś przebywasz w tym, potem chcesz dalej dawać społeczeństwu
z ludźmi, z ludźmi.
Wiesz, no ale to, to też, ale z drugiej strony też, tak jak mówię, no sport też uczy jakiejś takiej, wiesz, dys,
więcej, nie?
Dyscypliny.
dyscypliny po pierwsze, no bo to wiadomo, masz, też co mnie bardzo denerwuje, ja też jak jestem, nie wiem, radnym, czy byłem posłem jedną kadencję, ja przychodzę, jak mam być, kurde, nie wiem, o dwunastej, czy tam o którejś, to jestem o dwunastej albo za piętnaście.
Tak.
A wiesz, tutaj ludzie przychodzą, dwunasta, przychodzi pięć po, piętnaście, no bo on jest, kurde, nie wiem, załóżmy posłem i co ty mu zrobisz, kurde, nie? A w sporcie, wiesz, masz trening o dwunastej, to o dwunastej już możesz być gotowy, czyli musisz być, kurde, godzin, to też się o tym nie mówi, nie?
Nic, no właśnie.
Że to nie jest tak, że trening o dwunastej, to ty przychodzisz o dwunastej, tylko musisz przyjść, tak jak ja miałem przyjść o jedenastej, przygotować się, jakieś tam wcierki, kurde, wszystko ten, o dwunastej przychodzi trener i się o dwunastej zaczyna trening, więc to, to uczy dyscypliny, po drugie to uczy też e, w przypadku no, gier zespołowych, no, uczy też y, działania w jakimś tam zespole, tak, no, że musisz z jednej strony nauczyć się żyć z innymi ludźmi, z drugiej strony jak jesteś jakimś tam, nie wiem, kapitanem drużyny czy coś, no to musisz jakoś tam czasami pacyfikację,
Przebrać się dokładnie. Odpo- odpowiedzialność.
Czyli zobaczcie, reasumując, każdy sportowiec, który kończy karierę sportową, powinien zostać posłem.
Znaczy nie, no może to jest tutaj przesada, bo byś...
Bo będzie dyscyplinę miał.
Może świat by był lepszy
Znaczy może,
Ale lepszy uważam,
wtedy, no.
mo, czy może byłbyś, mo, może byłaby lepszy, no.
że dyscyplina byłaby.
Rzeczywiście było, sport byłoby więcej, ale jakby możemy powiedzieć, że to jest, to znaczy, że rodzice, słuchajcie nas, sport wychowuje, kształci i potrafi stworzyć.
pomija, pomijając też, wiesz, no fizy, fizyczne aspekty, bo ja nie mówię o tym zawodowym, bo wiadomo, że zawodowy sport to jest jednak ciężki kawałek chleba i, i, i wyniszczający organizm, jakby to było łatwe, to wszyscy by byli zawodowymi sportowcami, ale sama, no, każda forma ruchu, że to też jest, wiesz, dla budowy ciała, dla jakichś, dla mięśni, szczególnie dla dzieci, jakieś to nawet nie musi być, no, cokolwiek, tylko nie wiem, pobiegać, pojeździć na rowerze, zmęczyć się po prostu, to ten organizm inaczej funkcjonuje i wtedy jesteś...
Oczywiście. Ale regularnie, a nie, a nie raz, tak, dokładnie, a nie raz
Nawet na ten spacer pójść.
Nawet na pójść na spacer, no to wiesz, wszyscy się śmieją, wiesz, ten Nordic Walking, ja, ja też się kurwa <laughs> śmieję, no bo dla mnie to też jest, ale się okazuje, jak gdzieś tam poczytam, że to jest bardzo kompleksowy, wiesz, żeby się nauczyć, to nie jest takie, że idziesz ze kijkami, tylko to są jakieś tam różne techniki, tylko tak jak w każdym sporcie i to pracuje, wiesz, to cały, cały organizm i też ludzie, ludzie to robią i wiesz, no każda forma aktywności fizycznej jest świetna, no, tego się trzymajmy.
na
No i tutaj postawmy kropkę.
kropkę.
I co? Na razie.
Do zobaczenia. Na,
Dzięki wielkie.
Na razie.
na razie, hejka.
<laughs> Żegnam LeBrona.